Myślę, że był to trudny mecz zarówno dla jednej, jak i drugiej drużyny. Mało było gry w piłkę takich płynnych akcji, więcej było takiej walki wręcz i spotkanie oparte trochę na fazach przejściowych. Co do przebiegu spotkania, na pewno zdecydowanie lepiej tutaj gospodarze rozpoczęli to spotkanie i to oni byli tą drużyną, która była lepsza, jeżeli chodzi o pierwszą część meczu. W drugiej połowie uważam, że to nasz zespół przejął inicjatywę i dominował na boisku. Więcej czasu spędzaliśmy w ataku pozycyjnym. Oczywiście mimo to, że byliśmy w ataku pozycyjnym, to też nie ustrzegliśmy się błędów, bo przeciwnik kilka razy wychodził i mógł zamknąć ten mecz. Wydaje mi się tak na gorąco, że z mojej perspektywy, że na pewno zabrakło nam częstszego wprowadzenia piłki w pole karne, bo utrzymywaliśmy się przy piłce w bocznych sektorach boiska, jednak zabrakło tego właśnie tej większej ilości prób wprowadzenia tej piłki w pole karne, bo było nas tam zwyczajnie mało, a jeżeli już się znajdowaliśmy, no to na pewno w takich kluczowych momentach brakowało nam pazerności, tak żeby zdobyć tą bramkę wyrównującą. Myślę, że dla nas, jako dla zespołu, mógłby to być mecz taki na typowe 0-0 i właśnie zdobycie tej bramki w końcówce, co pomogłoby nam się odbudować. Tak się jednak nie stało. Na pewno musimy wykrzesać sobie jeszcze większą wolę walki, determinację i ambicje, żeby odwrócić to, co aktualnie prezentujemy i wejść na poziom wyższy, na poziom taki, który ta drużyna jest w stanie prezentować w każdym meczu.
No, mogę tylko potwierdzić słowa trenera, że mecz to był, ciężko też było te płynne akcje, bo boisko widzieliśmy, jak wyglądało, a tu paradoksalnie chciałbym też pochwalić nasze służby, które dbały o to boisko, bo nie jesteśmy klubem jednosekcyjnym, tylko wielosekcyjnym. Wiem, że tydzień temu był turniej futbolowy, który boisko mocno ucierpiało. Wczoraj grały dziewczyny z ekstra klasy kobiet, dzisiaj my graliśmy i to boisko wyglądało źle, ale myślę, że gdyby nie wysiłek chłopaków taki codzienny, nie tylko dzisiejszy, wczorajszy, tylko przez cały tydzień, to boisko naprawdę mogło się nie nadawać w ogóle do gry, więc tutaj szacunek dla chłopaków. Wiadomo, boisko grząskie to też determinowało to, że tych faz przejściowych było dużo, szczególnie w drugiej połowie.
Pierwsza połowa dobra w naszym wykonaniu, oczywiście po strzelonej bramki przeciwnik zagrał trochę odważniej i mieliśmy trochę problem, żeby zamknąć piłkę, żeby wyjść trochę wyżej i były takie mikroszanse, z których mógł przeciwnik skorzystać, ale uważam, że ta pierwsza połowa była pod kontrolą, pod kątem posiadania, pod kątem zabezpieczenia. Dobrze to wyglądało. Druga no już przeciwnik nie miał za bardzo nic do stracenia, więc poszedł wyżej. U nas trochę zabrakło utrzymania piłki po odbiorze, zarządzania tym odpowiednio i napędzenia ataku szybkiego, bo mieliśmy ku temu okazję, ale ten transfer pozytywny trochę u nas kulał. Byliśmy w obronie niskiej, mimo tego, że przeciwnik chyba tylko jeden strzał Hebla z rzutu wolnego. Generalnie czuliśmy się nieźle w tej obronie niskiej, mimo że mamy w pamięci te mecze, w których ostatnio graliśmy i traciliśmy te bramki, to w tym meczu było w miarę pod kontrolą i cieszę się, że wygraliśmy, bo to różne te końcówki ostatnie w naszym wykonaniu były dwa mecze, w których traciliśmy w ostatniej akcji, teraz dwa mecze, w których dowozimy ten mecz. Na pewno musimy lepiej dowozić te końcówki pod kątem zarządzania meczu, czyli zamykać mecz może szybciej jakąś sytuacją, bo też mieliśmy do tego okazję i tu mamy na pewno nad czym pracować. No niemniej na pewno cieszymy się, bo zwycięstwo nad Stalówką też nas pomogło, żeby się wywindować, dołączyć do grupy, która ma 15, 16, 18 punktów, a tam w tym kierunku mierzymy. Teraz dla nas najważniejsze, żebyśmy złapali serię, bo trochę ostatnio gramy tak od ściany do ściany, po dobrym meczu znowu mamy trochę zjazd i to już taka ważna rola nas, na sztabu, żebyśmy dzisiaj się oczywiście cieszymy, bo w piłce to jest bardzo ważne, żeby się cieszyć, ale jutro wtorek, środa już myślimy nad tym, żeby w Łodzi w niedzielę zagrać podobnie, solidnie przede wszystkim, a mamy też jakby przestrzeń do tego, żeby się w różnych fazach poprawić.